Więc jesteś tu. Jestem Brock, Pewter City, lider gymu. Oj nie to, kurde. You can see. Możesz zobaczyć, jak moje Pokemony wyglądają, jak twarda skała. Moje Pokemony są twarde jak skała i z prawdziwą determinacją. Dokładnie. Moje Pokemony to są typy kamienne. Myślisz... Ty chcesz mnie wyzwać, wiedząc, że przegrasz? To jest honor trenera. No to niech będzie. Pokaż, jaki jesteś lepszy. No dobra. Geodude. Ile mam Dragon Breath? O, ile? Ej, dobra. O nie. Dobra. Dragon Breath? Prawie, prawie. Co? O kurde, dobra, Ember. Będziemy musieli zmienić na Pikachu i na PJ'a, żeby uleczyć Charmeleona, bo on tylko ma szansę na wygraną Pikachu. Tak. Kurde, prawie go pokonał. Dobra, używamy szybko Potiona. Nie, najlepiej, żeby Charmeleon miał full HP. Bo to będzie git. No, Potion jeszcze raz. No, proszę. Dobra, Sand Attack. Kurczę, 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 niedobrze. Jeszcze te Steel... Aha, nie pokonałem, dobra. To jest najgorsze, to... O, Stealth Rock. To jest najgorsze właśnie. Okej. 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 Dobra, Teraz nie ma sensu. O! Może? Jest! Mamy to! Tak bez żartów. Wyglądasz na zwycięzcę, a ja przegranego. Na dowód twojej wygranej daję ci to. Oficjalną Pokemonową Ligę Pokemonową Boulder Badge odznakę. Dobra, mamy pierwszą odznakę. Ta odznaka jest pierwszym krokiem do Ligi Pokemon. I oczywiście pozwala używać ruch Flash outside of battle. A, że nie podczas walki właśnie. <laughs> Oczywiście, ale musisz najpierw znać Flash, żeby go używać. Ale nie tylko, bo może to też umożliwiać ruch Headbutt też poza walką. Ale żeby Pokemon znał ruch Headbutt, musi mieć ponad 150 punktów szczęścia, żeby to używać. Niektóre Pokemony mogą już używać Headbutt, więc jeśli chcesz, to możesz uzupełnić swój Pokédex i spróbować Headbutt na wielu, wielu drzewkach, jeśli chcesz. Jeśli twoim celem jest zostanie silnym trenerem, co nie? To powinieneś już iść na inne sale, żeby je też zawalczyć. Następna sala jest w Cerulean City. Nie, w zachód, niedaleko stąd. Życzę ci dobrze. Chyba dobrze to powiedziałem właśnie. Okej. O! Co to? O, witaj, młody trenerze. Przyszłem odwiedzić Brocka, mojego starego przyjaciela. Wyglądasz zdeterminowany. Czy walczyłeś z Brockiem już? Tak. O, wygrałeś aktualnie z nim. To świetnie.
Masz szansę zostania świetnym trenerem Pokemon. Zobaczymy się później. Żegnaj. Okej, on był bardzo podobny do jednego trenera o nazwie Red. Legendarny trener, kurde. Okej, no to jesteśmy i idziemy.
Meanwhile.
I jeszcze raz idę do niego. Tylko nie wiem, jakiego on Pokemona miał na początku. Dobra. Który zaś? Okej, no to Charmeleon. Fate, ta. Oj, Dragon Breath. I? Aha. No to Fire Fang. No i pięknie, pięknie. PJ to... No to tutaj już Pikachu. To jest niemożliwe. <laughs> Czy serio Charmeleon musi pokonać wszystko?
Aha.